Celibat jest dobry. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. A właściwie dzisiaj powinniśmy się przywitać tak. Dzień dobry, celibat jest dobry. Ponieważ porozmawiamy sobie, dlaczego warto żyć jako celibatariusz, jakie to niesie za sobą korzyści i przede wszystkim, gdzie szukać celibatu w Piśmie Świętym. Ale odpowiedzmy sobie na to klasyczne pytanie heretyków, którzy żyją w brudnym sumieniu i rozpuście. Czy w ogóle można żyć w celibacie i czym jest ten celibat, który często jest mylony ze ślubami czystości? A więc celibat oznacza to dosłownie bezżeństwo. Tak, da się żyć w bezżeństwie. Zresztą większość ludzi na tym świecie żyje w bezżeństwie, tylko niestety żyją oni w swojej ohydnej rozpuście. Ale to nie znaczy, że księża mają żyć w takim czymś. Wręcz przeciwnie. Mają oni olśniewać swoją cnotą i ta cnota ma otwierać ich serce na każdego człowieka, który do nich przyjdzie. Ponieważ oni są płodni, ale nie tak jak się to wydaje we współczesnym świecie, czyli że skaczą z kwiatka na kwiatek, mniej więcej jak imigrant po Europie Zachodniej, ale zobaczmy, że przede wszystkim oni w swoim sercu zawsze są dostępni dla kolejnej osoby. Zawsze podejmują się takiego rodzicielstwa duchowego, czyli takiej, można powiedzieć, duchowej adopcji. Kochają, są dostępni i przede wszystkim pomagają. A więc to jest główny cel celibatu, żeby być bardziej dostępny i żeby nie słać pragnień już tylko do jednej osoby, ale do wszystkich osób, do których Pan Bóg zechce nas posłać. Zobaczmy również, że Pismo Święte samo w osobie naszego Pana Jezusa Chrystusa, czy to jeszcze wcześniej w Starym Testamencie, jeżeli wrócimy sobie do postaci proroka Jeremiasza, któremu Bóg sam nakazuje, żeby nie miał żony, żeby potwierdzić jego posłannictwo proroka, czy to do proroka Eliasza, czy Elizeusza, także żeby potwierdzić swoje Boże posłannictwo, nie wstępują w związek małżeński. W Nowym Testamencie Pan Jezus mówi, że są także ci bezżenni, których albo ludzie takimi uczynili, albo z narodzenia takimi się stali, albo sami wybrali tą drogę dla Królestwa Bożego, aby być właśnie świadkami Królestwa Bożego już tutaj, na tym świecie. Ponadto święty Paweł, który sam zresztą był celibatariuszem i był jeszcze biskupem, sam pisze w pierwszym liście do Koryntian, to jest 7 rozdział, 25 werset do 40, to jest mniej więcej fragment Pisma Świętego, który wywyższa dziewictwo nad stan małżeński, ponieważ celibat także może się wiązać z dziewictwem i nawet bardzo zalecane, żeby tak było. Natomiast oczywiście nie musi, ale oczywiście też z tego tytułu będzie mniejsza chwała w niebie, o ile w ogóle ktoś się oczywiście dostanie do tego nieba. W każdym razie, nawet Księga Apokalipsy mówi nam o tym, że za barankiem, za naszym Panem Jezusem Chrystusem podążają ci, którzy swych szat z kobietami nie splamili. Zobaczmy. Pan Jezus na swoją matkę wybiera dziewicę, również kiedy wjeżdża na osiołku do Jerozolimy, wjeżdża na osiołku, którego nikt jeszcze wcześniej nie ujeżdżał, i umiłowanym uczniem Pana Jezusa, który jako jedyny wytrwał pod krzyżem, to również był dziewiczy celibatariusz, czyli święty Jan Apostoł. I to jeszcze najmłodszym uczniem, zaznaczmy sobie.
Ten fakt. A więc widzimy, że samo Pismo Święte zachwala cnotę celibatu, mają nadwyższą, nawet jeżeli można powiedzieć to porównując do sakramentu małżeństwa, ponieważ w małżeństwie masz wsparcie, de facto małżeństwo skupia się do tego, co przyziemne, a celibat jest już zapowiedzią Królestwa Bożego na tym świecie, gdzie ani się żenić, ani za mąż wychodzić nie będą, ale będą jako aniołowie w niebie. To są słowa naszego Pana Jezusa Chrystusa. Natomiast kto neguje celibat w dzisiejszym świecie? Święty Pius X w encyklice Pascendi mówi, że moderniści są właśnie tymi, którzy próbują wyprowadzić celibat z Kościoła. A więc każdy duchowny, który jest przeciwnikiem celibatu, powinien być już przede wszystkim posądzany o to, że jest modernistą. Modernizm równa się ekskomunika, przebrzydła, przeklęta herezja. Dlatego przede wszystkim, jeżeli ktoś pisze się na to, że chce być księdzem, musi pisać się na to, że pociąga to również za sobą ofiarę, ofiarę z jego życia, żeby utożsamił się z dziewiczym życiem naszego Pana Jezusa Chrystusa. On także jest wiecznym kapłanem, który także jest bezżenny. Ma ewentualnie tą swoją duchową oblubienicę, którą jest Kościół. I tak samo kapłan, skoro jest alter Christi, czyli drugim Chrystusem, musi być bezżenny. On musi mieć nieskalane ręce, którymi dotyka równie nieskalanego ciała naszego Pana Jezusa Chrystusa. To nie może być tak, że najpierw on pójdzie, współżyje z żoną, jeszcze nie wiadomo, czy współżyje w naturalnym procesie, że tak powiem, tego stosunku seksualnego, a potem jeszcze swoimi brudnymi łapskami się dotyka ciała Pana Jezusa. To jest po prostu dla mnie coś nienormalnego i miałbym problem, bynajmniej, żeby przyjąć z rąk takiego kapłana właśnie komunię świętą. Ale to też nie jest tak, jak to mamy chociażby w obrządkach wschodnich, odbiegając od tego, że tam komunię świętą się inaczej przyjmuje. Obrządki wschodnie pozostawmy sobie na inny temat i na inny odcinek, ponieważ tam w ogóle panuje inna dyscyplina. Skupiamy się na Kościele rzymskokatolickim, który to również jest przewodnim kościołem, jeżeli chodzi o cały Kościół powszechny. A więc przede wszystkim kapłan nie powinien współżyć, powinien być czysty, nawet w starożytności. Istniało takie święcenie niższe i zresztą do dzisiaj w tradycji istnieje jak subdiakonat, czyli półdiakon. Oni z racji tego, że mogli dotykać już naczyń liturgicznych bez żadnych rękawiczek i tak dalej, czyli mogli dotykać tego, co jest konsekrowane. Sam Kościół zobowiązywał ich do tego, że skoro dotykają czystych naczyń liturgicznych, w których mieści się ciało i krew Chrystusa, najświętsze i najczystsze, co tylko może być na tym świecie, sami takowy stan moralny muszą oni reprezentować. Stąd już właśnie od święceń subdiakonatu Kościół wymaga również przyrzeczeń celibatu. No i teraz zastanówmy się, czy można żyć w celibacie i żyć w czystości? Jeszcze jak, ponieważ Pan Jezus sam tak żył. Tak samo żyli najwięksi święci i apostołowie. A więc każdy z nas jest wezwany de facto do tego, żeby, przynajmniej ten, który jest powołany przez Pana Jezusa, żeby żył właśnie w tej czystości. Czystość z kolei dzieli się na oczywiście różne stany życia, ale ta czystość dziewictwa, czystość celibatu oznacza największą chwałę w niebie. Oznacza to, że Pan Jezus chce cię mieć jak najbliżej siebie.
A więc jeżeli ty tracisz po prostu tą cnotę, jeżeli ty tracisz dziewictwo, tracisz chwałę w niebie i nigdy tego już nie odzyskasz. To jest twój skarb, który musisz pilnować i strzec za wszelką cenę od tych przebrzydłych rozpustników i modernistów, którzy nawet nie chcą przyznać tego, że skoro ktoś chce być duchownym, nawet jak sama nazwa wskazuje, to musi żyć duchem, a nie ciałem, a nie swoim przyrodzeniem. A więc zobaczmy, że przede wszystkim ta płodność duchowa, na którą otwiera sakrament kapłaństwa, zaciera się z płodnością cielesną, jeżeli nie ma celibatu. Zobaczmy ponadto, że kapłanom to nie jest tak, jak oni sobie na przykład żyją w jakichś bractwach, w jakichś plebaniach. Nie brakuje kobiet. Oni tam de facto, ja wam powiem z własnego doświadczenia, mało co myślą o kobietach. Oni mają co jeść, mają co robić, mają w razie czego jakiegoś drugiego kapłana, swojego brata w kapłaństwie, któremu będą mogli się wygadać, który będzie im wsparciem i im to wystarcza. Natomiast może ten problem rzeczywiście dotykać takich kapłanów, którzy żyją na samotności, prawda? Gdzieś na jakiejś zapadłej wiosce i nie ma z nikim kontaktu, chociaż to jest też skrajny taki przypadek. No i mówię, że papież Pius X właśnie celibat również ustanowił jako, można powiedzieć, ten filar, który Kościół musi bronić przed modernistami, którzy negują jego cel i negują przede wszystkim jego sens. Dlatego przede wszystkim potencjalny kapłan, który jest zaśniesieniem celibatu, powinniśmy już mieć tutaj zapaloną czerwoną lampkę, czy nie jest on aby modernistą i liberałem. A co przede wszystkim Kościół powinien robić z takimi delikwentami, którzy łamią celibat? Przede wszystkim wywalić go ze stanu duchownego. Nawet jeżeli dopuszcza się on ciężkich zbrodni, które godzą w charakter Kościoła Świętego, godzą w jego dobre imię, powinien tego typu osobników zamykać w więzieniach. Natomiast jeżeli ktoś już się dorobił dziecka, ma jakąś tam swoją kochankę, z którą żyje bez ślubu, no to najlepiej jest mu znieść ten celibat i wywalić go ze stanu kapłańskiego. Skoro nie chce żyć tak, jak się do tego zobowiązał, to niech żyje już przynajmniej po Bożemu, w takim stanie, do jakiego sam się wpędził, bo Pan Bóg na pewno go do tego stanu nie powołał, skoro powołał go do kapłaństwa. Kościół to potwierdził poprzez święcenia. Ale również są też tacy osobnicy, których Kościół powinien potraktować w sposób bardziej ostry. Natomiast zobaczmy, że ja jestem też takim zwolennikiem kary kastracji, chociażby dla tego typu zwyrodnialców i to niezależnie od duchownych czy nie, którzy dopuszczają się chociażby masowych gwałtów i tak dalej. No bo jeżeli odetnie się komuś jakąś część ciała, to od razu chuć i żądza mu odejdzie, ale uważam też, że nie należy od razu tego typu ludzi skazywać na karę śmierci. No chyba że to był, załóżmy, jakiś gwałt ze zadaniem, ze szczególnym okrucieństwem śmierci drugiej osobie. No to oczywiście ta osoba, która dopuszcza się tego typu czynności, no sama się na to skazuje. I kara śmierci jest jak najbardziej moralnie dopuszczana przez Kościół i jest przede wszystkim w Piśmie Świętym i to w Nowym Testamencie, bo w Starym to wiadomo, że jest, ale w Nowym, kiedy święty Piotr rzuca anatemę na Ananiasza i Safirę, oni padają trupem. Łotr na krzyżu, ten dobry, mówi, że my słuszną karę bowiem ponosimy za nasze przewiny. A więc Kościół w swojej mądrości także dopuszcza karę śmierci dla osobników, którzy zagrażają Społeczeństwu. Czy to zobaczmy, jeżeli chodzi o ten gwałt. No nie powinno się zabijać kogoś, kto tylko kogoś zgwałcił, ale powinno mu się odciąć jakąś część ciała, żeby już nie chciał nikogo więcej gwałcić i wtedy okazuje się to miłość wobec bliźniego, że ten osobnik może wrócić do społeczeństwa, normalnie funkcjonować, nie mieć jakichś zaburzeń z tego tytułu i nikogo przede wszystkim nie skrzywdzi. I tak podobnie powinno być z tymi, którzy dopuszczają się wykorzystywań dzieci. Powinni nie dość, że wylądować w więzieniu w Watykanie, to jeszcze ewentualnie zostać wykastrowani i to jest sprawiedliwa kara i miłosierdzie wobec bliźniego, którego nie będą mogli skrzywdzić.